Miesiąc lipiec był przepełniony różnymi wydarzeniami. Najważniejszym z nich były wybory sołeckie w miejscowościach sołeckich miasta i gminy Torzym. W dwudziestu jeden miejscowościach wybraliśmy dwudziestu jeden sołtysów wraz z radami sołeckimi. Jest to bardzo fajne wydarzenie dla życia każdego sołectwa. Jest to bardzo ważne wydarzenie dla życia każdego sołectwa. Mianowicie są to osoby, które będą odpowiadały za działalność tych sołectw w najbliższych pięciu latach kadencji. Bardzo cieszy fakt, że każde sołectwo w tym momencie ma swojego przedstawiciela. Osobę do kontaktu z Urzędem Miasta i Gminy Torzym, osobę do kontaktu z burmistrzem i z przedstawicielami Rady Miejskiej. Jest to osoba, która zarówno reprezentuje dane sołectwo, jak i inicjuje i realizuje pewne wydarzenia na terenie sołectwa. Wybory sołeckie były dla mnie bardzo inspirujące. Wybory sołeckie były dla mnie furtką, która otworzyła mi drzwi do myślenia o rozwoju tych sołectw, o potrzebach mieszkańców miejscowości wiejskich naszej gminy. Rozmawiałam z wieloma osobami o ich potrzebach, aspiracjach, pomysłach na życie tych małych społeczności. Uważam, że te spotkania powinny odbywać się regularnie i deklaruję obecność przedstawicieli Urzędu Miejskiego na zebraniach sołeckich i wiejskich, po to, aby tą współpracę dobrze rozpoczętą wyborami sołeckimi kontynuować w przyszłych latach. Bardzo cieszy fakt ogromnej otwartości nowych sołtysów i rad sołeckich na współpracę z samorządem. Ten kontakt musi być pozytywny i zbudowany na fajnych relacjach, ponieważ to te relacje będą budowały przyszłe inicjatywy i będą dawały efekty, efekty współpracy. Rozumiem, że są mniejsze i większe potrzeby. Fajna jest deklaracja sołectw i sołtysów zajęcia się tą organizacją społeczną, zajęcia się tą sferą społeczną lokalnych mieszkańców. Gdy urząd musi piastować nadzór nad inwestycjami, infrastrukturą, kanalizacją, wodociągami, drogami, chodnikami, ten aspekt społeczny czasem schodzi na boczny tor. I współpraca z, z lokalnymi radami sołeckimi, z sołtysami w ramach właśnie aktywizacji społecznej, inicjatywy podnoszenia spójności społecznej w tych małych organizacjach daje taki aspekt komplementarności, czyli razem za inwestycjami będą, będą działania społeczne.